Witam serdecznie, Urbex Sosnowiec, znajduje się w Sosnowcu na Pogoni. Przed chwilą miałem kontrolę policji odnośnie narkotyków. Byłem podejrzany o to, że mam przy sobie jakieś narkotyki. Niestety panowie mnie przetrzepali całego w Sosnowcu na Suchej przy Lidlu. Niestety rozczarowani trochę, bo niestety nic nie posiadałem. Nic ukrytego nie miałem. No jedynie do czego mieli zastrzeżenia, no to mieli zastrzeżenia do mojego noża, że wożę go ze sobą, co powinienem po każdej wyprawie zostawiać w domu. No ale mieli tam odnotowane, kiedy już miałem właśnie odnotowane to, że mam taki nóż, posiadam go przy sobie i jeżdżę z nim. No i co? Wszystko dobrze się skończyło, sprawdzili mnie, nie jestem obecnie poszukiwany. No i co? I jutro Was zapraszam na materiał z ciekawych miejsc. Na wyprawy wybieram się do naszego województwa śląskiego. Sorki, że tak ciemno, ale idę ulicą, więc jakoś światła tu hałowo działają. No i co, małe zakupy przygotowawcze. Rano godzina 8 wstaję, wyjazd na nagrywki. Z mojej strony wszystko. Urbex Sosnowiec, Bocian, pozdrawiam.